Jesteśmy przedstawicielami Wspólnego Stołu. Jest to spółdzielnia socjalna Wspólny Stół, która wykonuje zlecenia. W ostatnim czasie pandemii wykonywaliśmy zlecenia dla szpitala covidowe. Codziennie robiliśmy gorące posiłki, łącznie z spółdzielnią Zemsta, która nam towarzyszyła w tym działaniu. Przez to utrzymaliśmy nasze miejsca pracy, mieliśmy co robić. Byliśmy szczęśliwi, że ktoś może zjeść nasz posiłek i być z tego zadowolony, mieć siłę do pracy.
Hello, my name is Koray. I am the worker of Wspólny Stół. Uh, I was the responsible of the delivery of the food to hospitals and elderly houses. It was a, such a great opportunity for me to help those people who were needed help, and also they were so much appreciated for our effort and for the food that what they were receiving, because as we all know that during this such a pandemic situation, every they were all needed help, and it was really good opportunity for us to help them, and it was a great experience for me.